Siemanko internety, będziemy dzisiaj rozmawiać troszkę... <laughs> Jezus Maria, ważną chorobę sierocą. Będziemy dzisiaj sobie gadać trochę o stabilizacji całego naszego ciała. Jako że będziemy tutaj pokazywać trochę pracy na brzuchu, to żeby Wam umilić oglądanie, wzięliśmy właśnie Marzenę, a nie na przykład Trabanta, który tu siedzi obok. <laughs> Także zapraszamy do oglądania. Generalnie rozchodzi się o to, że możecie zobaczyć, że bardzo dużo ludzi na siłowni robi różnego rodzaju planki, różnego rodzaju izometrie i teoretycznie nie ma w tym nic złego, bo to są dobre ćwiczenia, które nauczą Was, jak stabilizować core, jak stabilizować Wasze ciało, jednakże ich wadą jest to, że uczą Was stabilizować ciało w bezruchu, a problemem jest to, że no, Wasze ciało rzadko kiedy jest w takim totalnym bezruchu na co dzień. Dużo częściej wykonujecie jakieś ruchy złożone, na przykład przysiad. Na siłowni też rzadko kiedy ćwiczycie w bezruchu, no poza tym wspomnianym plankiem. Dużo częściej właśnie robicie ciągi, wyciskania, przysiady. I tu chodzi o to generalnie, żeby ustabilizować tę część ciała, kiedy to się będzie ruszać i kiedy to się będzie ruszać. I robiąc same planki, totalnie nie ogarniecie umiejętności stabilizacji tułowia w ruchu. Także będziemy chcieli Wam pokazać dzisiaj kilka przykładowych ćwiczeń, które właśnie bardzo fajnie nauczą Was, jak ustabilizować centrum w momencie, kiedy tutaj będziemy wykonywać różne ruchy. Na początku y, musimy sobie pomówić o tym, jak dokładnie tutaj pracować brzuchem, bo tutaj już może być kilka takich rzeczy, które się na samym starcie już wykrzaczą. Zaczniemy sobie może od aktywnego użycia mięśni skośnych brzucha. Teraz jak Marzena sobie podniesie ręce do góry, znaczy do tyłu, to zobaczcie, wywal mi żebra. O, u, dużo, u wielu osób z Was może być widoczne coś takiego. Jeżeli tutaj będziemy mieli takie bardzo mocno wdechowe ustawienie żeber, czyli te żebra będą nam tak odstawały do góry, to znaczy, że skosy tutaj nie będą aktywnie zaangażowane do ruchu. Więc pierwsze co, to my musimy ściągnąć sobie te żebra do dołu i robimy to w taki sposób, że robimy właśnie bardzo, bardzo długi wydech, jak najdłuższy. Na samym końcu, jeżeli tu już nie będzie wdechu, możecie sobie kasznąć. Ok, dobra. Jeszcze raz, zrób, zrób wciągnij powietrze, żebra się znowu unoszą. I znowu wydech, jak najdłuższy. Całe powietrze, jakie macie, chcecie z siebie wycisnąć i na końcu albo się zaśmiać, albo zakaszleć. Ok, dobra. <laughs> Dobra. E, widzicie, że te żebra automatycznie same się obniżają i później w, w trakcie ruchu też chcecie właśnie je do takiego ruchu zaangażować. Tak właśnie działają skosy, że między innymi tutaj nam będą ciągnąć żebra w dół, w dół, czyli w stronę naszego tyłka. E, więc to będzie pierwsza sprawa, żeby w trakcie ruchu, e, zrób powiedzmy tego deadbuga, który teraz robiłaś, żeby tutaj nie było tego ruchu, żeby nie było, znaczy, przepraszam, żeby nie było tej pozycji żeber wywalonych do góry. O, tak to właśnie to wygląda, a tak w momencie, kiedy Marzena zaangażuje skosy do, tak jest źle, a teraz zrób dobrze, cyk, tak jest dobrze. Ok.
Czyli to będzie pierwsza istotna sprawa. Druga istotna sprawa to, żebyście się nie skupiali na żadnych konkretnych mięśniach, tylko myśleli globalnie o tym, że chcecie zaangażować całe swoje ciało do ruchu. Nie raz, nie dwa możecie tutaj usłyszeć jakichś trenerów, żeby napiąć na przykład mięsień prosty, że tutaj powinniście czuć jakieś napięcie. E, może to skutkować tym, że mięsień prosty brzucha będzie nadaktywny, że Wam się wywali taki stożek tutaj z mięśnia prostego. Nie wiem, czy można da radę zrobić, bo to trzeba być trochę zepsutym, żeby o coś takiego tu mniej więcej się zrobi, że zobaczcie, jest bardzo mocno prosty z brzucha zaangażowany, a tu, no widzicie, jest miękko, tu jest flak po prostu, tutaj nic nie pracuje, nie? Także tego chcemy jak najbardziej unikać. To będzie miało miejsce w momencie, kiedy się skupicie na mięśniu prostym brzucha, żeby go spiąć z całej siły, żeby on tutaj utrzymał Wam właśnie jedną pozycję między mostkiem a spojeniem łonowym. Tak to tutaj będzie wyglądało. On będzie bardzo mocno pracował, ale Wy chcecie zaangażować całe Wasze ciało do ruchu, więc Wy myślcie bardziej o nie o stricte jednym mięśniu, ale o ruchu. Chcecie tutaj utrzymać pozycję miednicy względem klatki piersiowej i dzięki temu zaangażujecie tu zdecydowanie dużo, yy, dokładnie, bez tutaj zmiany krzywizny pleców. Dzięki temu zaangażujecie cały gorset mięśniowy, a nie poszczególne, e, poszczególne mięśnie. I tak to właśnie powinno wyglądać. Czyli żebra obniżone, zaangażowane skosy, myślimy o całym tutaj gorsecie mięśniowym, myślimy o ruchu, nie o poszczególnych mięśniach. I tak to tutaj powinno wyglądać. To jest odpowiednia praca brzucha w tym momencie, gdzie rzeczywiście mamy zaangażowany tutaj komplet wszystkich mięśni, które będą współpracować i razem stabilizować całe to nasze core. Dobra, trochę było pogadane, to idziemy już teraz do konkretnych ćwiczeń, które pomogą Wam właśnie ustabilizować core w ruchu. Pierwsze ćwiczenie to będzie deadbug połączony z lat pulloverem, czyli tutaj będziemy teraz przenosić ketla za głowę, jednocześnie obniżając raz jedną, raz drugą nogę. Jak widzicie, cały czas utrzymujemy tutaj taką samą krzywiznę kręgosłupa. Marzena w trakcie ruchu wykonuje jeszcze wydech, dzięki czemu tutaj aktywnie angażuje i skosy, i dodatkowo jeszcze tutaj mięśnie oddechowe do ruchu. A mięśnie oddechowe oczywiście też bardzo mocno mogą pracować przy stabilizacji naszego core. Także to będzie pierwsze z ćwiczeń, które chcemy Wam tutaj zaproponować, które nauczy Was właśnie stabilizacji core przy ruchu Waszych kończyn. Drugie ćwiczenie to będzie nasza modyfikacja bird doga, której jak się ostatnio dowiedzieliśmy, to nie jest ptakopies, tylko to jest pies gończy, słuchajcie, także podsztanga uczy i bawi. I o co tu będzie chodzić? Tutaj będziemy pracować na pracy jednocześnie najszerszego pośladka, ale też od przodu będziemy pracować taśmą przednią skośną, czyli tutaj będziemy bardzo mocno pracować na korze, żeby nie doszło w trakcie ruchu do tego. Tak jest, dokładnie. E, także <clears throat> przede wszystkim odpowiednia krzywizna kręgosłupa, bo tutaj bardzo często ludzie albo idą do przesadnej hiperlordozy, albo wręcz właśnie podwijają dupę na tak zwanego srającego psa. Aktywna praca łopatek, czyli nie zwieszamy się na łopatce ani w jedną stronę, ani nie idziemy do protrakcji, czyli tutaj delikatne, zaangażowane łopatki, ale neutralna pozycja. Ok.
I idziemy. Aktywna praca pośladka, aktywna praca mięśnia najszerszego, czyli jednocześnie integrujemy pracę mięśni biorących udział w taśmie tylnej skośnej, ale też cały czas pracujemy tutaj właśnie skosami, tak żeby nie uciekało nam biodro w taką stronę. Dokładnie. Wiadomo, im grubsza guma, im większy hantelek, tym to będzie trudniejsze ćwiczenie. Jednakże pamiętajcie, że tu nie chodzi o to, żeby spompować nie wiadomo jak najszerszy. To nie jest stricte takie wiosłowanie, żeby dowalić pracę na plecy. Tu chodzi bardziej o to, żeby to wszystko było <clears throat> ustabilizowane i żeby te mięśnie nam razem współpracowały później tak, żeby inne ruchy były dużo bardziej wydajne, żeby nas nie rotowało w przysiadzie, żebyście umieli wykonać ruch jedną nogą bez tutaj odgięcia e, gdzieś na, na biodrze w jedną czy w drugą stronę. No idziemy do, do trzeciej propozycji, ćwiczenie, które nazywa się, nie wiem, nie wiem jak się w sumie nazywa, <laughs> nieważne. W każdym razie wchodzimy sobie do pozycji półklęku i będziemy robić wymachy ketlem dokładnie w taką manierę. E, Tutaj clue oczywiście będzie znowu, żeby ustabilizować miednicę, żeby nic nie latało. I będziemy wykonywać ruch, cyk, ciach, starając się, żeby też nie uciec oczywiście obręczą barkową gdzieś tam przesadnie. O, dokładnie. Żeby nie uciekać na boki, czyli tutaj już ruch jest troszkę bardziej złożony, tutaj trochę więcej dynamiki w tym ruchu też będzie. Także sprawa jest trochę trudniejsza. Polecam to najlepiej, przynajmniej na początku robić przed lustrem, żeby sobie patrzeć, czy rzeczywiście nic tutaj gdzieś na boki nie ucieka, ale też naprawdę, jeżeli chodzi o stabilizację taką globalną, mega fajne ćwiczenie i tu już można powiedzieć, że to jest podkładka do trochę bardziej złożonych sportów niż trójbój, powiedzmy, ale jeżeli byśmy chcieli tutaj dalej gdzieś zapracować w trójboju, powiedzmy, i na taśmę skośnej tutaj sobie popracować, to możemy wziąć sobie po prostu gumę i zrobić sobie coś typu e, wood choppera, którego kiedyś nawet już wrzucaliśmy e, na nasz kanał, to gdzieś tutaj go podlinkuję, u góry będzie, i robić coś dokładnie takiego, że tutaj po skosie uciekamy. Jeżeli można pójdzie trochę bardziej w tamtą stronę, to tutaj jeszcze zapracuje mi mięśniem zębatym dokładnie, ale pamiętamy, żeby cały czas tutaj miednica była jednocześnie ustawiona w jednej z pozycji ustabilizowanej, żeby nic tutaj nie uciekało, czyli znowu to samo, co tam wcześniej mówiliśmy. Tutaj jeszcze można pilnować, żeby oczywiście odpowiednio pracować stopą, bo tu wydawałoby się to być może oczywiste, ale wbrew pozorom, wbrew pozorom nie jest takie łatwe. Tutaj nasz ketel będzie wytrącał całe nasze ciało z równowagi i bardzo łatwo będzie uciekać do takiej pozycji, gdzie ta noga będzie nam tu uciekała, gdzie będziemy pracować stopą właśnie w taki sposób, a też to będzie wprowadzało później jakiś problem, jeżeli chodzi o inne bardziej złożone ruchy. Także tutaj cała kość jest mocno wbita w ziemię, cała stopa, przepraszam, pierwsza i piąta kość stopa mocno stabilizują naszą stopę. No i tak, żeby tutaj wszystko ładnie, stabilnie było. Tak jak powiedziałem na początku, plank to fajne ćwiczenie, ale pamiętajmy, że ćwiczenie trzeba wybierać odpowiednio do naszego celu. Także tutaj, jeżeli chcemy sobie zapracować już na takich trochę bardziej złożonych ruchach, to proponuję właśnie odejść od tego planka, ewentualnie robić w tym planku jakieś modyfikacje, plank arm reach na przykład, gdzie będziemy unosić rękę, gdzie możemy unieść nogę, to już będzie zdecydowanie dużo bardziej wymagające.
I przestać to męczyć, tego planka pięć minut, dziesięć minut, dwie godziny, tylko zacząć się bawić w bardziej złożone ruchy i gwarantuję Wam, że w perspektywie całego Waszego treningu tylko i wyłącznie na tym zyskacie. Pozdrawiamy, komentujcie, subujcie i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia w następnym materiale. Piona. Generalnie rozchodzi... <laughs> Z kim ja pracuję? Poważne nagrywki, kurwa. <laughs>